Siemaneczko, z tej strony MrMasterDawid, dzisiaj znów mm, triki związane z Counter Strike'iem, czyli taka Akademia Taktyczna, ale tym razem na mapie, każdy już wie na jakiej, na mapie de_nuke. Następny odcinek, drugi, to Forces. I tak, to będziemy grać, nie? No. I oczywiście coś źle zrobiłem. De_nuke, okay. Start money. Mm. Bull time. Milion godzin. Imper round minutes. Pięć. Pięćdziesiąt. Round limit round. Win limit rounds. Hmm? Time per map. Minutes. sześć zero. Ha. Server password. Okej, okay, może dać. City first. Okej, no to zaczynamy. Zacznijmy teraz o strony C T. Dokładnie. No i e, mm, gdzie? E, tutaj nic. Aha, okej, na górze. I co, co tu chodzi? Tutaj warto sobie skoczyć, bo tutaj można ninja defuse. Jak ktoś lubi, to warto z góry tak sobie tak rzucić. I tu, tu jest raz, dwa, raz, dwa, oto, raz, dwa, trzy, cztery. I tutaj o tak. I to by gdzieś poleciało. No gdzieś tutaj, nie? Gdzieś tutaj. O, no i osiem minut do tego. Dobrze zrobiłam i tak.
La jest no, dobra, no to teraz pokażę, albo nie, no kurczę, nie chcę się. Pytanie, warto kurnik smokować czy nie? Tak. Każdy robi stąd, nie? To znaczy, no, każdy robi, sobie idzie, idzie, idzie i tutaj rzuca flasza, tak żeby, o tutaj, no to jest gdzieś tutaj, nie? Jak to flasza tam załapia, ktoś idzie. Widzisz, widzicie to? O to właśnie, o tutaj, o to jest takie coś. Celuje się, czy nie? O, tutaj jest coś takiego i... I celuje się praktycznie prosto w to. A jak nie, no to można o tutaj i tak skoczyć i może wam się udać, ale lepiej tak. Aż, aż się zafleszowała. I pójdziemy, zobaczycie, jak to widać. I pięćdziesiąt łap. Idealnie. Naprawdę, idealnie. Dobra. Idziemy na środek. Jak się rzuca flash? Patrzy się w to. Tak się gapi, nie? Bierze się flasha. Czy nie, no gdzieś o bardziej o tutaj. I się gapi i... I tu jest takie czarne. Z podskoku oczywiście. No i to jest gdzieś tutaj, nie? Ktoś wychodzi, tak się patrzy, no to może być dosyć, dosyć surprise. Dosyć, dosyć surprise. No, dosyć, dosyć surprise. Yy, kupimy sobie tę rzecz. Daddy, kupuj to. Aha, jeszcze na tej mapie jest warte smokowanie. O tutaj. Nie warto tak normalnie rzucić, pyk, pyk. Tutaj może być snajper ci wychylić. A to znaczy, że o tutaj. To znaczy ja o tym nie mówiłem, nie? Tutaj się rzuca. I tak to gdzieś wygląda. Mm, zwaliłem trochę. Gdzieś bardziej o tutaj. O w tą ścianę, nie w tą. Tak samo z flashem, nie? To jest tutaj przy wejściu ten smoke i tak samo ten flash.
Ups. Smoke weed every day. I tak. Smoki, poczekajcie, to było... Kurde, czekaj. Uuu, tu, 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 tu. Nie. O, tutaj jak się rzuca smoki? O właśnie, tam gdzie jest wejście do tego, jak to się nazywa. Celuje się, tu jest takie troszeczkę czarne, czy widzicie? Tu jest koło takiego, ja. Jak tego już nie będzie, to podskok. I trochę się udało. Ale też to jest dobry smoke dosyć, bo gdyby to był C S G O, no to tutaj by nic nie widzieli gracze. Teraz rola smoke'a to jednak to tak się lepiej robi. O, tak. Kurde, no zapomniałem. <laughs> Nic nie poradzę. No to teraz na pochylnię. Nie, to nie jest pochylnia. Albo, albo to jest. Kurde, ja wiem. Z terrorystów tutaj jest koniec. No, powiedzmy, że gdzieś tutaj. Nie. Tutaj się rzuca smoka, to do hall i to jest gdzieś tutaj, nie? Smoke. Ale z counterterrorystów tutaj się rzuca smoki. Celuje się o tu jest o to, nie? To się dalnie. Okej. No dosyć dobrze. Znaczy nie dosyć, tylko dobrze. Z terrorystów jak się rzuca, jak ktoś tam jest, ym, ten jak wychodzi, nie? O, ładny smoke. Flash się rzuca. O tutaj. Pytanie, gdzie to jest?
Coś się zbagowało chyba. Jak to cię rzucę, no to to jest o tutaj gdzieś. Jest epic. Granaty tutaj się rzuca. Tutaj każdy rzuca odtąd, nie? Robi źle. Podtąd trzeba. No to źle. No bo jak się tak rzuca, to tutaj jest, nie? To by było gdzieś o tutaj, trochę dalej. A tak to jakby tak sobie ktoś przyszedł, no to tylko jedno obrażenie, a tutaj to troszeczkę więcej. Aha. Że ten flash będzie nauczką smoka. Nie warto wych-, też flashem i smokiem. No flasha znaczy, że nie możemy się wychylić, tylko to jest tak. I tak się, tak każdy rzuca, ale nie. Bo tak się rzuca. No lol. No to znaczy o tak. To jest gdzieś tutaj. No trochę bardziej w tą, to by było gdzieś tutaj, nie? To będzie krótki odcinek. Ale to nic. Okay. Hmm, się skończy mi czas. Się dzisiaj będą cztery odcinki jednak. Się rzucę smoki. Nie, o tak, kurde, każdy tutaj rzuca, a to popełnia źle, tutaj jest i to jest gdzieś tutaj, smoke byle jaki. Ale rzuca się o tak. No, bardziej bliżej to to by był tutaj, ha? Przecież jest na spawnie, no to jak się rzuca flesze? To jest taka szparania. Bardziej jak tu patrzy. Flashbang. No i ide idealnie na na pysk dostanie. I tak. Poczekajcie chwilę, muszę jedną rzecz sprawdzić. Chwileczka. Dobra. Znaczy się mamy na lewą rękę, ale to możemy. Mm, Okej.
Flesze i nie. To znaczy, jak się jest terrorystą, to ty tak się nie rzucie. Tutaj się rzucają, nie, no i ten smok jest tutaj. Powinno być o tutaj. O tu, lub o tutaj. Jak to zrobić? A to jest pytanie. To jest już troszeczkę trudniejsze. Bo trzeba to tutaj jakoś dobrze zrobić. Czy nie no? O, to jest takie dobre, nie? W T H L! What the fuck? Aha, to tutaj. To jest rola y, smoka. W T H. No kurde, no to też zapomniałem. Jak rzucę granaty, jak ktoś jest na... O tutaj. To jest łatwe. To jest już bardzo łatwe. No i no trochę bardziej w górę i bardziej o tak. No i już człowiek dostanie. Teraz szybko idziemy jeszcze na inną rzecz, jeszcze na inną i będzie koniec. Jeszcze dzisiaj będzie cztery odcinek, jak mówiłem. Po jeszcze jeden odcinek normal, normalu z botami pogram. I czemu ja nie mogę kupić? Karamba. Nie mogę kupić. Ale troll. Okej, no to jednak będziemy kończyć. Yy, dobra. Jak się rzuca, jak jest terrorystą tutaj? Prosta sprawa. To jest już para. No i to jest oczywiste, że tutaj. I będzie to gdzieś tutaj. Nie będzie ktoś z drzwi tak kampił. Bo to jest taka kreseczka, nie? To jest ideal. I to jest tutaj, nie? Nie no, bardziej o tutaj, nie? Kurnik mega prosto. Tutaj wystarczy. No i to będzie tutaj. Nie, bardziej tutaj. Ale tutaj by był smoke idealnie. Tutaj warto smokować. To się o tutaj. I to jest o tutaj. Już pochyliłem się, nie chcę. Więc ja będę kończył. Bo jeszcze tego normala mam pograć. Więc tak. No, trzymajcie się, cześć. Znowu pomogłem jakaś mapa de nuke. Trzymajcie się, cześć.